To jest twoje jebane życie i nie zwlekaj ze zmienianiem go. Każdy będzie miał w dupie to, czy jest ci dobrze, czy jest ci źle. To tylko od ciebie zależy, czy coś w nim zmienisz. To wszystko zaczęło się dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. W ten dzień zaplanowałem wyjazd do Anglii, który miał przerwać pewien okres melanży, imprez i nałogów w moim życiu. No i w ten dzień faktycznie wszystko się zmieniło. Po kilkunastu godzinach jazdy z koleżanką samochodem postanowiliśmy zjechać, odpocząć, zatankować na stacji. No i tam włączyłem Wi-Fi, gdzie przeglądając Facebooka nagle dostałem w jednej chwili kilkanaście wiadomości. Mateusz, twoja mama zmarła. Chociaż kurwa się zdążyłem z nią dzień wcześniej pożegnać. No i ledwo po przyjeździe do Anglii już musiałem wracać, zapożyczać się na lot, pogrzeb, powrót. A po powrocie do Anglii z powrotem już kiecola nie było, był tylko byt, który ćpał, pił, żarł. Non stop to samo. I tak od kwietnia do sierpnia. Przez większość czasu moje życie wyglądało tak, że potrafiłem leżeć pół dnia na materacu i kocu, bo nawet nie stać mnie było na łóżko. Takie uroki życia. I tak przeleciał ten czas aż do pewnego momentu. No i wtedy poznałem pewną dziewczynę. Nie szukałem wtedy jakiejś miłości, tylko jakiejś takiej koleżeńskiej relacji, pośmiania się, pogadania, popisania. No ale jakoś tak wyszło, że się zabujałem, ale nic z tego nie wyszło, bo dziewczyna powiedziała mi, że jestem ulaną kurwą. No i poczułem się jeszcze bardziej jak śmieć. Tylko nie oceniajcie tej dziewczyny za to, co powiedziała. Jak to oglądasz, serdecznie cię pozdrawiam. Nie dziwię się, nikt by nie chciał być z takim <laughs> grubasem. No ale gdyby nie te słowa, to pewnie z taką determinacją, motywacją i z takim kurwa nieziemskim wkurwieniem nie ruszyłbym na tą siłownię, nie wziąłbym się za siebie. Dzisiaj byście mnie nie oglądali, a ja tym, co wtedy we mnie tkwiło i buzowało, mógłbym obdarować dzisiaj sto pobliskich siłowni. Jeszcze by sporo zostało. Minęło kilka dni, Pamiętam to jak dziś, dwudziestego szóstego września dwa tysiące szesnastego roku. Poszedłem sobie umyć zęby. Tak myję te zęby, myję. Patrzę w te lustro, mówię: Kiecol, to ty? Nie pierdol. No i mówię, za rok ta dziewczyna będzie żałować. I ruszyłem. Nie ruszyłem od nowego dnia, nie ruszyłem od nowego tygodnia, nie ruszyłem na postanowienie noworoczne. Nawet kurwa zębów nie dokończyłem myć. Wziąłem ostatnie dwadzieścia funtów, które miałem, kupiłem karnet na cały miesiąc. W ten sam dzień już zapierdalałem na siłowni i w ten sam dzień założyłem Instagrama oraz wrzuciłem pierwsze zdjęcie, które nie zniknęło do dzisiaj. Oczywiście na początku było sporo podśmiechujek ze strony kolegów. Pytali się, a po co to, a po co tamto, po co cola zero? I tak nie schudniesz, masz tu McDonalda, tygodnia nie wytrzymasz. Tylko że mieli problem, widocznie koledzy mało mnie znali wtedy, bo jestem takim człowiekiem, że mnie takie słowa nie demotywują. Ja bardziej na takie szydercze teksty reaguję w głowie tak, że tak we mnie wierzysz, to ja ci kurwa jeszcze pokażę. No i tak mijały dni, tygodnie, miesiące.
Przymierzam się do rekordu czterysta kilo. Zobaczymy.
Ja ciężko zapierdalałem. A okazało się, że już nie ma jakiegoś celu komukolwiek, czegokolwiek udowadniać. Siłownia stała się moją pasją, odskocznią od problemów i taką miłością z odwzajemnieniem. Postanowiłem zakończyć ten etap w życiu z Anglią. Męczyła mnie psychicznie, sporo złych wspomnień, jakichś niefajnych rzeczy z tym związanych. No i w kwietniu już wracałem do Polski. Zawsze marzyłem, żeby jeździć tirami po Ameryce, bo kiedyś sporo naoglądałem się truckerów ze Stanów Zjednoczonych. No a że miałem tylko prawo jazdy kategorii B, to zostałem <laughs> kierowcą busa. Ale wiedziałem jedno, nie mogę odpuścić. Kto jeździł na busach lub kto ma kogoś w rodzinie, kto jeździ na busach, wie, że ta praca jest przejebana i raczej tutaj nie muszę tego przedstawiać. Nie ma czegoś tak, takiego jak tachograf na tirach. Dziennie jeździłem po szesnaście, po ponad dwadzieścia godzin. Na dwie trzy doby spałem po cztery sześć godzin, zależy. No po prostu zapierdol. Wyobraźcie sobie dwadzieścia trzydzieści tysięcy kilometrów w miesiącu, gdzie ludzie tego nie robią przez kilka lat czasami.
No i tak leciało. Dziennie to samo do jedzenia. Pięć jajek na śniadanie, ryż z odżywką białkową, no bo węgle i białka, tłuszcze i białka na śniadanie. I dzień w dzień to samo przez kilka miesięcy. Nic mnie nie ruszało, zawsze dieta była trzymana, bo miałem bzika na punkcie efektu. Na początku dwa tysiące osiemnastego roku poznałem Klaudię, którą, e, zapewne wszyscy znacie, bo jest moją dziewczyną. Zmieniłem pracę w międzyczasie, miała być troszkę łatwiejsza, w sensie miałem być częściej w domu, co się okazało, no niestety, smutną nieprawdą. No i jeździłem tak samo jak jeździłem, no ale przy pomocy Klaudii tą michę sobie mogłem urozmaicić. Już też na tyle wiedziałem, że nie trzeba się ograniczać do tylko kilku produktów, ale mogłem sobie pozwolić na więcej. Michę trzymałem zawsze na dwieście procent, treningi net po kilkudziesięciu godzinach jazdy zawsze robiłem, czy to na gumach, czy cardio na steperze, kąpałem się na pace samochodu, czy zima, czy nie zima, oblewałem się pięciolitrową butelką wody. Musiałem być zawsze wytrenowany, wykąpany i najedzony. I tak leciało. Trening na gumach mi nie wystarczał. Byłem tak zdeterminowany, że nawet po trzydziestu, czterdziestu godzinach jazdy i na przykład dwóch godzinach snu przerwy, zamiast iść kurwa spać, czekając na jakieś zlecenie, czekając na załadunek i powrót do kraju, ja szukałem siłowni, czy to Bukareszt, czy to Sofia w Bułgarii. Jechałem do Lidla, kupowałem kurczaka, jakiś ryż, jakieś warzywa, gotowałem posiłek, szedłem na siłownię i w cztery godziny mógłbym się wyspać, ale ja wolałem zrobić trening, wolałem zrobić cardio i wolałem dobrze zjeść. Od tego dwa tysiące szesnastego roku, gdy nie tylko ja zauważyłem zmiany w sobie, yy, zauważali też je znajomi i mówili, że diametralnie się zmieniam, no zacząłem im bezinteresownie pomagać, a w międzyczasie, jak jeździłem, oglądałem wideoblogi autorytetów z dziedziny dietetyki, suplementacji, treningu, dopingu, wszystkiego. Czy na YouTubie, czy kilkunastogodzinne słuchanie audiobooków, czy wertowanie jakichś badań naukowych. Cały czas zgłębiałem swoją wiedzę i nie traciłem ani sekundy na bzdury. Podczas powrotów do domu zawsze już myślałem, jak zorganizować kasę na nowe szkolenia i dojazd na nie. Cały czas inwestowałem w siebie, nie wydawałem na pierdoły, na jakieś nowe polówki z Tomiego, żeby się zaszpanować na, na inne rzeczy. Od dwa tysiące szesnastego roku cały czas do przodu, cały czas bez odpoczynku i ani razu tego nie żałowałem.
No i pewnego razu tak pomyślałem, a może tak zacznę prowadzić ludzi, jak tego oczekują, bo sam jestem przykładem, jak spaliłem się na dwóch pseudotrenerach, gdy zaczynałem swoją przygodę, którzy kasę brali, a na gównie się znali. I chciałem właśnie w taką niszę pójść, że z podejściem i z wiedzą do podopiecznych podejść i na tym się skupić. No i z dnia na dzień spróbowałem. No i tak opublikowałem relację na Instagramie, że przyjmę kilka osób na prowadzenie. No i co? I echo. Zawiedziony, przez kilka dni już troszkę zrezygnowany. Jak to do mnie nikt nie chce przyjść? Odezwał się nagle do mnie mój pierwszy podopieczny. I tak dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku powstało Kiecol Team. Fundamenty są u mnie podstawowe od samego początku. Przede wszystkim stawiam na podejście, wiedzę, pomoc i szczerość. Szczerość jest u mnie na tyle dosadna, że jeśli ktoś się łudzi, że jest grubasem, waży sto trzydzieści kilo i wpierdala dziennie trzydzieści pączków, a mi będzie mówił w raportach, że on michę trzyma, a mu waga nie leci albo rośnie, to może i wyglądam na troglodytę, ale uwierzcie, idiotą nie jestem. I takie osoby po prostu wyrzucam z teamu, bo mi nie zależy na płaceniu hajsu i głaskaniu was po głowie, tylko zależy mi na waszych efektach. Mówię wtedy krótko, albo ruszasz w końcu swoją dupę i przestajesz lecieć w chuja, albo kończymy współpracę. Większość takich y, przypadków kończy się tym, że kubeł zimnej wody na łeb pomaga i ludzie się faktycznie zabierają za siebie. I nagle się okazuje, że cukrzyca, niedoczynność tarczycy czy grube kości, wszystkie z tych problemów znikają i biorą się do roboty. A ci, co dalej uważają, że to w czymkolwiek przeszkadza, no cóż, ich wybór. W międzyczasie, jak powiększałem swoją ekipę, ustalałem po kilkunastu godzinach codziennej jazdy nowe wytyczne nowym podopiecznym, aż do kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, w którym to podjąłem decyzję, że rzucam pracę na busach i skupiam się tylko na tym. Także pamiętajcie, nieważne w jak wielkie gówno nie wdepniecie i w jak wielkiej dupie nie będziecie, nieważne jakich macie bliskich, rodzinę, znajomych, nieważne jaką talię kart od losu dostaniecie, tylko od was zależy, jak ją rozdacie. To jest twoje jebane życie i nie zwlekaj ze zmienianiem go. Każdy będzie miał w dupie to, czy jest ci dobrze, czy jest ci źle.
To tylko od ciebie zależy, czy coś w nim zmienisz. Chociaż dawni koledzy sobie pewnie o tobie przypomną, jak będzie ci się nagle wiodło dobrze. Chciałbym na końcu przede wszystkim podziękować tobie, kochanie, że jesteś dla mnie wsparciem, że działamy zawsze razem, wspierasz mnie w tych trudnych chwilach, nawet pomimo moich humorków. Chciałbym podziękować wszystkim znajomym, rodzinie, bliskim i kolegom oraz wszystkim tym osobom, których poznałem od dwudziestego szóstego września dwa tysiące szesnastego roku, czyli od dnia moich ponownych narodzin. Dziękuję Wam bardzo, że daliście mi tutaj możliwość opowiedzenia Wam swojej historii. Jak widać, nawet z największego bagna da się wyjść, więc z czym kurwa zwlekasz? Życie masz jedno.